W Pokemon Gold, Silver i Crystal znajduje się bardzo klimatyczna lokacja, mianowicie spalona wieża w ecruteak City. sto pięćdziesiąt lat przed wydarzeniami z gier w wieżę uderzył piorun, co spowodowało pożar budynku, który trwał przez trzy dni. Nagła ulewa ugasiła płomienie, jednakże wieża została doszczętnie spalona do samego gruntu. W środku znajdowały się trzy nieznane Pokemony, które straciły życie w pożarze. Wtem z nieba zstąpił legendarny Pokemon Ho-Oh i używając swoich boskich mocy wskrzesił je, dając im nowe ciała. Nowonarodzone Pokemony były ucieleśnieniem trzech sił natury. Pioruna, który uderzył w wieżę, ognia, który spalił wieżę i deszczu, który ugasił ogień. Zasiały one postrach u innych i stały się trzema legendarnymi bestiami z Johto. Nazwano je Entei, Raikou i Suicune. Zastanawiające jest, jakie Pokemony znajdowały się w wieży w czasie pożaru. Okazuje się, że są nam one dobrze znane z pierwszej części gier Pokemon. Były to Flareon, Jolteon i Vaporeon. Ta szóstka ma ze sobą bardzo dużo wspólnego. Łączą je typy. Jolteon i Raikou to typ elektryczny, Flareon i Entei ognisty, a Vaporeon i Suicune wodny. Poruszają się na czterech kończynach i przypominają koty, tudzież psy. Są do siebie wizualnie bardzo podobne. Na przykład Enteia i Flareona łączy futro, Raikou i Jolteona ostry wygląd, a Suicuna i Vaporeona delikatne ciało. W piątej generacji gier legendarne bestie otrzymały umiejętności pasywne: Volt Tackle, Flash Fire i Water Absorb. Takie same umiejętności zostały przypisane Jolteonowi, Flareonowi i Vaporeonowi. W Johto podczas walk trenerskich można wiele razy spotkać Jolteona, Flareona i Vaporeona, w przeciwieństwie do innych regionów, co może oznaczać, że występowanie tych Pokemonów jest tam największe. Dlatego nic dziwnego, że trójka z wielu takich Pokemonów znajdowała się wtedy w wieży. Nie ma takiego ataku, którego nie nauczyłby się dla przykładu Vaporeon, podczas gdy Suicune mógłby to zrobić. Tak więc, czy tego feralnego dnia w wieży znajdowały się trzy Pokemony z Kanto, a po śmierci w płomieniach Ho-Oh wskrzesił je z nowym ciałem i tym samym stały się legendarnymi bestiami z Johto? Mam nadzieję, że jak zwykle podzielicie się opinią w komentarzu i odpowiednio ocenicie materiał. Dzięki za oglądanie i na razie.